Witam Ciebie w kolejnym odcinku, który wprowadza Ciebie w meandry maksymalnego wykorzystania sprzętu, jakim jest PowerBreathe dla Twojego zdrowia i lepszej wydolności psychofizycznej. W tym odcinku chciałbym Ci opowiedzieć o nieco odmiennym trybie pracy z tym urządzeniem, a mianowicie chodzi o tryb pracy ciągłej. Ten tryb możesz zastosować w momencie, kiedy na przykład intensywny trening w postaci takiej, jaką zaprezentowałem Ci w poprzednich odcinkach, jest dla Ciebie ciężki albo niemożliwy, albo te mięśnie są naprawdę bardzo osłabione, na przykład po przejściu przez COVID. Co w takim wypadku zrobić? W takim wypadku zalecam Tobie po prostu ustawienie sobie obciążenia, gdzie będziesz odczuwać opór oddechowy, ale wsadzając sobie sprzęt do buzi, automatycznie będziesz w stanie oddychać przez 10-15 minut w sposób ciągły. Wówczas możesz to oczywiście robić pracując przy komputerze, jadąc samochodem, nie wyjmując tego sprzętu z ust w żaden sposób przez okres 10-15 minut. Oczywiście bardzo ważna rzecz, którą podkreślę jeszcze raz. Na początku, zanim zaczniesz pracować, aktywizuj swoją przeponę i później koncentruj się na tym, aby praca z PowerBreathe wiązała się z aktywizacją Twojej przepony ciągle i stale. Czyli wkładam urządzenie. Zauważ, logika postępowania jest dokładnie taka sama. Jeżeli jesteś w stanie, możesz sobie wyregulować tempo oddechowe w następujący sposób. Robiąc dynamiczny wdech, wdychasz przez okres 2 do 4 sekund, a wydychasz powietrze przez okres znacznie dłuższy niż przy wdechu, czyli przez okres 4-6 sekund. Bardzo wskazanym byłoby wyregulowanie swojego tempa oddechowego do proporcji 4 na 6, gdzie 4 sekundy to wdech, 6 sekund wydech. I jeszcze dodatkowo możesz dołączyć sobie pauzę pomiędzy wdechem i wydechem w ilości czy czasie trwania 3 do 5 sekund. Czyli może to wyglądać mniej więcej w następujący sposób.
Oczywiście zauważ, że w przypadku, kiedy chcę już zachować pewne proporcje, kiedy chcę zachować odpowiednio długie pauzy pomiędzy wdechem i wydechem, wymaga to na początku mojej uwagi. Natomiast jeżeli chcesz pracować i oddychać w sposób prawidłowy w tak zwanym czasie przejściowym, zachęcam Cię do tego, aby na przykład pierwsze 5 minut przetrenować sobie z liczeniem, tak? Kiedy wdech jest na 4, wydech na 6, przerwa pomiędzy wdechem i wydechem 3 do 5 sekund, a później dopiero przejść do takiej automatycznej fazy, czyli najpierw aktywizujesz, nadajesz właściwy rytm swojemu oddechowi przez 5 minut w sposób świadomy, a później kontynuujesz, dobrze by było w sposób podświadomy, już to, co udało się Tobie wypracować. Kolejnym elementem, który możesz wykorzystać w odniesieniu do pracy ciągłej, to praca na przykład podczas rozgrzewki oddechowej, podczas rozgrzewki przygotowującej Ciebie do wysiłku fizycznego. Wówczas dostosowujesz sobie oczywiście opór do swoich możliwości, wkładasz urządzenie. Wtedy warto byłoby zastosować klips na nos. Natomiast z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że przy mniejszych obciążeniach ten klips nie musi być. Natomiast później, kiedy to obciążenie zbliża się do 10, 8, 9, 7, już ten klips jest skazany, ponieważ będzie się wytwarzało takie podciśnienie, które będzie Ci powodowało, że ten nos będzie świszczał. Natomiast tutaj, jeżeli sobie zatkam nos, wkładam sobie urządzenie i na przykład wykonuję jako rozgrzewkę serię, nie wiem, skakania na skakance, albo serię biegu bokserskiego, albo przebieżkę, gdzie mam po prostu sprzęt w ustach i staram się oczywiście cały czas, wiem, będę to powtarzał aż do znudzenia, ale jest to element niesłychanie ważny, cały czas koncentrujesz się na aktywizacji przepony. Wysiłek fizyczny z użyciem sprzętu PowerBreathe może przybierać formę i postać spaceru, delikatnego biegu, gdzie, uwaga, tempo powinno być narzucone przez komfortowy, może inaczej, do zniesienia wysiłek na poziomie mięśni oddechowych, kiedy to nie musisz tego wysiłku przerywać i na przykład nie musisz co jakiś czas wyciągać tego sprzętu po to, aby mocno poddychać, uzupełniając deficyt tlenowy. Tutaj robisz to w sposób naturalny, delikatnie cały czas pokonując swoje bariery, przekraczając te bariery i limity, które Twoje ciało i Twoje mięśnie oddechowe mają na chwilę obecną, ale ciągle w sposób, który jest dla Ciebie akceptowalny i komfortowy. Czyli jeszcze raz, tryb pracy ciągłej. Możesz to zastosować w ciągu dnia, oczywiście im więcej stosujesz, tym lepsze są rezultaty. Możesz oczywiście zastosować tutaj tryb pracy ciągłej, na przykład podczas rozgrzewki przygotowującej Ciebie do wysiłku fizycznego przed treningiem z wykorzystaniem tego sprzętu. Co prawda badania naukowe pokazały, że tryb pracy, dwie serie po 30 wdechów i wydechów dwa razy dziennie dadzą Ci w zasadzie tak samo szybko pozytywne rezultaty jak zastosowanie trybu ciągłego, ale uzupełnienie trybem ciągłym da Ci z kolei jeszcze lepszą wydolność, na przykład psychofizyczną, czy podwyższy Twoje zdolności kognitywne, podczas kiedy pracujesz na przykład przy komputerze. Wypróbowane, sprawdzone przeze mnie, przez wielu moich klientów, którzy faktycznie to potwierdzili. Efektem ubocznym, przed którym Cię muszę ostrzec w przypadku treningu oddechowego, jest, no cóż, efekt detoksykacji, czyli Twoje ciało może być zdecydowanie bardziej natlenione. U niektórych osób to faktycznie występuje, kiedy to możesz na przykład odczuwać delikatne zawroty głowy, delikatne rozkojarzenie na samym początku, ponieważ nagle, ni stąd, ni zowąd, z racji rozpoczęcia treningu oddechowego Twoje ciało, Twoje narządy wewnętrzne są lepiej dotlenione. Kolejnym efektem ubocznym będzie głębszy i dłuższy sen, ponieważ Twój układ nerwowy zacznie się wyrównywać co do zazwyczaj dominacji tej części sympatycznej odpowiedzialnej za stres. Nagle praca przepony uruchomi tą część parasympatyczną odpowiedzialną za wypoczynek, relaks i w tym momencie możesz odczuwać na przykład senność, która w nocy będzie przybierała niespotykane przez Ciebie do tej pory powiedzmy formy, a mianowicie są ludzie, którzy śpią znacznie dłużej i na przykład zasypiają, przysypiają i spóźniają się do pracy, ale to jest oczywiście pozytywny aspekt, ponieważ Twoje ciało się regeneruje i do pracy wcale nie musisz się spóźniać, tylko po prostu będziesz potrzebować nieco więcej snu, ponieważ układ nerwowy właśnie to złapał tak zwany pion i będzie znacznie lepiej funkcjonował, czego oczywiście z całego serca Ci życzę. Zatem wiesz już, jak korzystać w trybie ciągłym, wiesz, jak wykorzystać to do rozgrzewki w trakcie wysiłku fizycznego. Zatem w zasadzie wiesz, jak z tego sprzętu korzystać. Pamiętaj również o konserwacji, tak jak mówiłem, jeżeli intensywnie korzystasz z tego sprzętu, warto byłoby kilka razy w tygodniu zanurzyć go w ciepłej wodzie, gdzie <clears throat> ten sprzęt będzie tam moczył się przez 10-15 minut. Oczywiście sprzęt nie nadaje się do zmywania w zmywarce, ostrzegam, ponieważ ulegnie on zniszczeniu. A co na przykład tydzień możesz skorzystać z tabletek czyszczących, gdzie sprzęt rozkręcasz, zdejmujesz wszystkie części składowe, rozmontowujesz go i najzwyczajniej w świecie zmontowujesz z powrotem po osuszeniu na suchym ręczniku. Mam nadzieję, że tym samym przybliżyłem Ci meandry korzystania z tego sprzętu. PowerBreathe, który jest prosty do wykorzystania, bardzo łatwy do użycia i uwaga, uwaga, przede wszystkim jest sprzętem, który absolutnie Może zmienić jakość Twojego życia i jeszcze raz to powtórzę, nie mówiłbym tego, gdyby nie wszystkie doświadczenia z klientami, z którymi pracowałem do tej pory, którzy sami dzielili się ze mną swoimi doświadczeniami. Zatem dziękuję Tobie za uwagę, życzę Tobie sukcesu w stosowaniu PowerBreathe. Pamiętaj, że PowerBreathe powinniśmy korzystać w ten sposób, że przez 4-6 tygodni dochodzimy do maksimum skali, a później wykonujemy trening w zasadzie tylko i wyłącznie wystarczyłoby 3 razy w tygodniu. Ale cóż, masz przed sobą te 6 tygodni treningu, zatem życzę Tobie wytrwałości i wspaniałych rezultatów, które na pewno nadejdą jako konsekwencja Twojej pracy, uważności i energii poświęconej dla Ciebie, dla Twojego zdrowia i poprawienia jakości życia. Serdecznie Ciebie pozdrawiam w imieniu swoim własnym przemysławbulski.pl i w imieniu całego serwisu www.treningoddechowy.pl, gdzie znajdziesz i prawdopodobnie znalazłeś PowerBreathe i znajdziesz wszelkiego rodzaju wyższe modele i typy, o których również będę miał śmiałość Tobie opowiedzieć. Najlepszego, trzymaj się, cześć!